Trzy mecze, 6 punktów, dzisiaj 3-1 z ciężkim rywalem, jakim był Żyglin, mecz walki. Powiedz proszę, jak z twojej perspektywy przebiegał ten mecz i co czułeś, jak strzeliłeś bramkę?
Mecz bardzo wyrównany, jak było tutaj można zauważyć. Obie drużyny dały na pewno z siebie w maksa, my też. Plan minimum wykonany. Szkoda ostatniej porażki w takim stylu troszkę nieatrakcyjnym jak dla nas. Już myślimy o kolejnym na pewno meczu. Co czułem strzelając bramkę? Radość, ale bramki nie są najważniejsze. Strzelone przeze mnie, tylko cały wkład, który dzisiaj drużyna włożyła w ten mecz. Dla nich chwała, dla chłopaków, którzy poświęcili się, wywalczyli to dzisiaj, wyszarpali wręcz, bo do końca walczyliśmy i chwała im za to i wielkie słowa uznania.
Trzy mecze, 6 punktów, dobry początek sezonu. Dzisiaj mecz walki, wygraliśmy 3-1. Powiedz, co sądzisz o tym meczu, jak on przebiegał i co czułeś, jak strzeliłeś gola?
Dzień dobry. I trener nam w szatni powiedział, że to będzie trudny mecz i tak się również stało, jak widzieliśmy. Drużyna z Żyglina będzie moim zdaniem drużyną, która będzie miała szansę awansować do okręgówki, bo widzieliśmy wszyscy, że potrafią grać w piłkę. Szkoda w pierwszej połowie naszych sytuacji, bo mogliśmy spokojnie prowadzić 3-0, maksymalnie 3-1 i wydaje mi się, że ta druga połowa była dużo, dużo lżejsza. Jeśli chodzi o moją bramkę, no to tu kibice Rozbarku wiedzą, że to właśnie jest takie moje charakterystyczne zagranie. Podobnie z Dąbrówką udało mi się podobną bramkę strzelić, więc...
Dawaj na środek, to chodźcie tutaj! Na środek! Dawaj, tu, nie głupcie sędziami teraz! Brawo panowie, brawo! Chodź prezes! Idę, idę. Idziesz? Idziesz?